Trzymaj ręce wyprostowane w stawach łokciowych, kettlebell znajduje się bezpośrednio nad głową. Tułów jest ustabilizowany, plecy są wyprostowane, brzuch jest napięty, klatka piersiowa otwarta. Wypychaj pośladki daleko do tyłu, obie nogi są wyprostowane w stawach kolanowych, rzepki podciągnięte, mięsień czworogłowy pracuje. Tułów ułożony równolegle względem podudzia, odpychaj brzuch od uda, klatka piersiowa otwarta, plecy wyprostowane.
Schodząc w dół, kolano znajduje się bezpośrednio nad kostką. Wypychaj pośladki do tyłu i trzymaj je mocno napięte. Popraw pozycję, napnij mocno brzuch, odepchnij go od uda, nie garb się, plecy są wyprostowane, mięśnie grzbietu aktywne. Pozycja V-sit, tułów odchylony, plecy wyprostowane, brzuch bardzo mocno pracuje, noga wyprostowana w stawie kolanowym, nisko nad ziemią. Napnij bardzo mocno mięśnie brzucha, tak aby tułów nie ruszał się na boki, pracują tylko ręce. Plecy są wyprostowane, klatka piersiowa otwarta. Głowa cały czas w górze. W momencie, kiedy kładziesz kettlebell na nogach, staraj się trzymać stopy na wysokości stawów kolanowych. Nogi są ustabilizowane, czyli nie mogą się ruszać. Plecy są wyprostowane, nie przyciągaj brody do mostka, głowa ma być przedłużeniem tułowia. Cały czas wciskaj odcinek lędźwiowy w matę, nie może się on wyginać.
Pracują tylko ręce. Zegnij kolana do kąta dziewięćdziesiąt stopni. Nogi są nieruchome. Stopy mają znajdować się wysoko w linii głowy. Pozycja V-sit, czyli tułów delikatnie odchylony. Głowa jest przedłużeniem tułowia, nie przyciągaj brody do mostka. Plecy są wyprostowane, klatka piersiowa otwarta, mięśnie brzucha mocno pracują tak, aby ustabilizować cały tułów.